Hej, witam Was już w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj trochę przeskoczyliśmy i mamy już poniedziałek, 14 grudnia, o ile się nie mylę, chyba tak. Dlaczego tyle nie nagrywałam? Ostatnie ujęcie macie z moich urodzin, o ile się nie mylę, czyli z 9 grudnia właśnie. I potem przerwałam. Dlaczego? Przede wszystkim nie nagrywałam zbyt wiele w moje urodziny, tylko ten kawałek dość taki dramatyczny, który widzieliście, gdy właśnie zniknął mi ten plik z karty. Potem ten unboxing, który widzieliście w poprzednim vlogu, do którego Was zapraszam w którymś z tych górnych rogów, był nagrywany właśnie w dzień moich urodzin, po prostu na szybko nagrywałam to jeszcze raz. Ale potem nie miałam zbyt wiele czasu w sumie, żeby nagrywać, dlatego że dla mnie ogólnie środa jest takim bardzo pracowitym dniem pod względem moich zajęć, bo mam po prostu od rana do wieczora zajęcia i na wieczór mam też zajęcia takie bardziej wymagające, do których muszę się trochę przygotować, więc po prostu nie miałam kiedy nagrywać, a po zajęciach chciałam po prostu spędzić taki, wiecie, spokojny, urodzinowy wieczór, nie myśląc o tym, że muszę wyciągać kamerę i coś do Was mówić. Więc po prostu chciałam tak sobie troszkę odpocząć i naprawdę tak w pełni te urodziny przeżyć, a nie myśleć o tym, co nagrywać. Jednak tak, bardzo jakby jestem mimo wszystko zadowolona z dnia moich urodzin. Wszystko wyszło tak idealnie, jak mogło wyjść idealnie, gdy miałam praktycznie cały dzień zajęcia. Dostałam przepiękne kwiaty od mojego narzeczonego, które mogliście widzieć na mojej relacji na Instagramie. Gdzieś tutaj wam wkleję to zdjęcie, bo te kwiatki już nie wyglądają tak idealnie jak wtedy. I tak trzymają się całkiem dobrze, jak na to, że cały weekend były tutaj same, bo my wróciliśmy do naszych domów rodzinnych, to i tak wytrzymały naprawdę nieźle, no ale jednak w ten pierwszy dzień <laughs> wyglądały najpiękniej, więc tak właśnie wyglądały, jeśli nie widzieliście jeszcze tego zdjęcia na moim Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam. A poza tym dostałam właśnie na urodziny od mojego narzeczonego planer ślubny aż do ślubu Izabeli Janachowskiej. Zdecydowałam, że ten planer wydaje mi się taki najbardziej porządny, chociaż zastanawiałam się pomiędzy tym planerem, a pomiędzy tym planerem Yes I Do, a różnica między nimi w cenie jest bardzo duża, bo tam ten planer jest ponad dwukrotnie tańszy. Tutaj mamy przede wszystkim to wszystko w formie takiego segregatora, który jest tutaj zamykany na magnes i tutaj mamy tak jakby dwie części tego planera. Wow! <laughs> Mamy część teoretyczną właśnie w postaci takiej książeczki i mamy część praktyczną w postaci właśnie planera. Na samym końcu jest też taka koperta na dokumenty, w środku znajdują się takie wycinane stoły do właśnie ułożenia stołów. Jest też cała karta z kolorami przewodnimi.
z których można sobie po prostu wybrać kolory przewodnie wesela, żeby zobaczyć, czy będą do siebie pasować. Więc no jakoś gdzieś tam mnie to przekonało do tego planera, bo wiedziałam, że gdy wezmę planer tańszy, gdy potem nagle zobaczę, że ten planer droższy jest jednak lepszy, to ten droższy dokupię i skończy się na tym, że będę miała dwa planery. A gdy kupię ten droższy, to gdzieś tam jednak będzie mi szkoda kupować kolejny, gdy ten no jednak kosztował całkiem sporo jak na taki planer. A chciałam koniecznie, koniecznie ten planer dostać na urodziny, no bo gdzieś tam jednak jakieś planowanie powoli zaczynamy, mimo że czasu jeszcze jest sporo. Na końcu są też tutaj takie srebrne naklejki, w ogóle bardzo podoba mi się też estetyka tego planera. Bałam się najbardziej o ten rozmiar, że jednak to nie będzie zbyt poręczne, ale gdzieś tam pocieszam się tym, że na końcu jest ta koperta i po prostu najwyżej, gdy będę chciała zabrać ze sobą na jakąś rozmowę czy gdzieś po prostu jakąś kartkę czy kilka kartek z tego planera, to po prostu pójdę z tą kopertą i tyle. Próbuję jeszcze znaleźć tę kartę z kolorami przewodnimi, bo ja myślałam, że ona będzie na końcu. Te naklejki właśnie do kolorów przewodnich, a okazało się, że one są w środku, więc ja na początku się przestraszyłam, <laughs> że tych naklejek nie ma, a gdzieś tam no jednak to jest, wiecie, taki bajer. Tak prezentują się te kolory, te naklejki właśnie z kolorami. No i no nie powiem, jednak ta książka, ta część teoretyczna też gdzieś tam mnie do tego przekonała, bo jednak planery w większości są takie typowo po prostu praktyczne do zapisywania, a takich części teoretycznych gdzieś tam jednak mi brakuje. Tym bardziej, że no nie jestem <laughs> jakąś ślubną specjalistką i całkiem szczerze Wam powiem, że przed zaręczynami nie miałam żadnej takiej, nie wiem, utworzonej wizji w głowie, jak chciałabym, żeby to wszystko wyglądało, więc wszystko <laughs> gdzieś tam to wychodzi w trakcie. Więc takie coś i taka wiedza zdecydowanie mi się przyda, więc jestem mega zadowolona z tego planera. I tak, poza tym w piątek miałam kolokwium. W czwartek nie nagrywałam, bo przygotowywałam się do kolokwium, które miałam w piątek, a w piątek, gdy już miałam kolokwium, zaraz po tym, jak skończyłam to kolokwium pisać, wracaliśmy do domu. Po powrocie do domu <laughs> robiłam sobie paznokcie, w ogóle tak wyglądają. Nie wiem, czy będziecie w stanie je jakkolwiek zobaczyć. Nie wiem, jak <laughs> wyginam się. To są kolory z Similaka, nazw nie pamiętam i Wam ich niestety nie mogę podać, bo zostały w domu. Nie brałam już tego zestawu całego tutaj. Wiem, że one są z tej najnowszej kolekcji Let's Meet, chyba tak się nazywają. I na palcu środkowym i serdecznym, tak, serdecznym, mam folię transferową różowo-złotą. Jeśli chodzi o aparat i o to, jak się teraz czuję, ogólnie podsumowując, dzisiaj mija równy tydzień, odkąd założyłam aparat i powiem szczerze, myślałam, że będzie o wiele gorzej. Może to wynika z tego, że na razie mam tylko jednak połowę założoną, a nie mam jeszcze dołu.
Gdybym miała dół, na pewno byłoby zdecydowanie ciężej, no bo nie byłabym w stanie nic gryźć, tak zupełnie, zupełnie nic. A tak jednak mogłam gdzieś tam tym dołem, trochę miejscami, gdzie górą mnie już mniej bolało, więc jakoś sobie radziłam, chociaż powiem szczerze, dopiero dzisiaj zaczynam gryźć rzeczy nie miękkie, znaczy rzeczy, jedzenie nie takie typowo miękkie, więc dopiero dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem w stanie tak gryźć powiedzmy w miarę swobodnie. A tak no przez te pierwsze dni jednak <laughs> miałam śniadania i kolację, musiałam sobie, wiecie, kroić na takie malusieńkie kawałeczki, żebym nie musiała nic po prostu ugryzać, tylko po prostu od razu mogłabym to zjeść, dlatego że to mi największy problem gdzieś tam sprawiało. Samo w sobie gryzienie nie, ale gdy po prostu wgryzałam się w coś i chciałam ugryźć po prostu część czegoś, wtedy dopiero ten ból się pojawiał, nieważne jakie to twarde było. Więc to gdzieś tam się tego spodziewałam, ale bałam się, że jakby zęby będą mnie boleć same z siebie, nawet jak nie będę niczego gryzła. A takiego czegoś w sumie nie miałam. Brałam tabletkę przeciwbólową w pierwszy dzień zakładania aparatu na noc, na wszelki wypadek, żeby po prostu w nocy nie zaczęły mnie boleć zęby. I rano, bo rzeczywiście rano na drugi dzień te zęby mnie od samego rana zaczęły boleć, ale wzięłam tabletkę i było już okej, więcej już tej tabletki ponownie nie brałam. Więc ogólnie spodziewałam się, że będzie o wiele gorzej. Czułam jednak jakby gdzieś ten ucisk właśnie tego aparatu, co jest no kompletnie normalne, bo jednak mam coś zupełnie nowego na zębach, ale to uczucie bardzo przypomina mi to uczucie, które czułam, gdy nosiłam taki wkładany aparat na zęby, gdy on był taki też mocno ściśnięty, też czułam taki ucisk na zębach, więc to jest dla mnie totalnie znajome uczucie. Zapewne inaczej będzie na dole, bo do ucisku na dolnych zębach jestem w ogóle nieprzyzwyczajona, więc prawdopodobnie zakładam, że zakładanie tego dołu nie przejdzie mi już tak łatwo i przyjemnie. Jednak ogólnie, jakbym miała to podsumować, to myślałam, że będzie zdecydowanie gorzej. Poza tym, po tym jak w piątek miałam kolokwium, jak <laughs> zrobiłam sobie paznokcie, w sobotę miałam taką mini imprezę urodzinową dla moich najbliższych znajomych, żeby móc te moje urodziny gdzieś tam trochę poświętować. Też nie miałam w sumie kiedy nagrywać, bo jeszcze wcześniej miałam imieniny mojej cioci, więc to było takie bieganie z miejsca na miejsce, ogarnianie gdzieś tam domu i też w międzyczasie jeszcze zepsuło nam się auto, więc było bardzo, bardzo ciekawie. No i potem po prostu nie miałam kiedy nagrywać. A wczorajszy dzień zleciał mi w mgnieniu oka, na pakowaniu, na też takim po prostu odpoczywaniu w rodzinnym gronie, bo jednak chwilę w domu już nie byłam, przyjechałam jedynie na zakładanie tego aparatu, ale na taki pełny weekend nie byłam chyba od miesiąca.
Tak mi się wydaje, bo tak to przyjeżdżałam na dzień, na dwa, więc po prostu wczorajszy dzień spędziłam tak o sobie w rodzinnym gronie i nawet szczerze zapomniałam totalnie o tym, żeby wyciągnąć kamerę i cokolwiek nagrać, więc dlatego przychodzę do Was dopiero dzisiaj. Nie kończę z vlogmasami, mam nadzieję, że uda mi się już dotrwać do końca. W poniedziałek następny mam egzamin, do którego muszę zacząć się przygotowywać i właściwie już zaczynam się przygotowywać, więc też tego nagrywania na pewno nie będzie zbyt wiele. Jednak będę się starała tyle, ile mogę. W przyszły wtorek też, tak jak już mówiłam wcześniej, idę na usuwanie dwóch zębów. Już jakby jest to potwierdzone, że to mają być rzeczywiście oba te zęby z góry usunięte, więc jestem przerażona. Im dłużej o tym myślę, tym bardziej jestem przerażona i nawet sobie nie wyobrażam, jak to będzie właśnie w ten przyszły wtorek. No ale cóż, jakby jak chcę gdzieś tam jednak mieć ten ładny uśmiech, no to trzeba trochę pocierpieć niestety w moim przypadku. Więc tak jak mówiłam, dzisiaj troszeczkę sobie poprzyozdabiałam mieszkanie w końcu. Zostało mi jeszcze założyć tylko pościel na łóżko w sypialni. Nie wiem, czy widzieliście te urywki przed tym, jak do Was mówię, czy zaraz Wam je puszczę. Jeszcze nie zdecydowałam i zdecyduję pewnie dopiero podczas edycji. Nie jestem ekspertem w zmienianiu pościeli, to nie jest moja ulubiona czynność zdecydowanie, więc mam nadzieję, że chociaż Was rozbawiło to, jak się męczyłam z założeniem tej pościeli. Ale ogólnie bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Trochę mam wrażenie, że się gryzie z tymi zasłonami różowymi, ale może mi się tylko wydaje.
Nie wiem. Tak czy siak, bardzo mi się podoba i już nie mogę się doczekać, aż pójdę dzisiaj spać. Jeśli chodzi o choinkę, dalej jest nieubrana. Mamy założone światełka, ale nie wiem, czy tych światełek nie będziemy zmieniać, dlatego że są zimne i jestem średnio przekonana, bardziej podobają mi się ciepłe i bardziej też będą pasowały do bombek, ale to zależy też, czy będziemy mieć czas w ogóle, gdzie takie światełka kupić. I też na urodziny dostałam taką kurtynę świetlną, która właśnie jest ciepła, więc tym bardziej to będzie pasowało. Mam nadzieję, że może jeszcze dzisiaj uda nam się tę kurtynę założyć, nie mogę się doczekać. Widziałam coś takiego u mojej przyjaciółki ostatnio i mega mi się to spodobało i dostałam takie coś na urodziny, więc po prostu aż krzyknęłam z radości, jak to zobaczyłam, naprawdę. Dostałam też większą kartę pamięci do kamery, więc będę mogła dłużej nagrywać i mam nadzieję, nie będzie już takich sytuacji jak przedtem, czyli właśnie, że będą mi uciekać jakieś pliki z karty, bo nie będę już musiała ich tak usuwać ciągle, dlatego że teraz zostałam 64 GB, a ta karta, którą mam obecnie, ma tylko 16. I dostałam też nową lampę do hybrydy, więc akurat moja lampa już tak ledwo, ledwo zipie. Jeśli chodzi o to, jak przystroiłam mieszkanie, to zmieniłam trochę ustawienie poduszek i wydaje mi się, że tak jest lepiej, gdy tutaj leży, wiecie, taka jedna z wzorkiem, jedna w miarę jednokolorowa i tak samo tutaj. Podoba mi się to. Nie jestem przekonana co do tego środka i nad tym jeszcze myślę, ale ogólnie bardzo, bardzo mi się to podoba. O, tak to się prezentuje, bo nie chciało mi się tutaj nic wyostrzyć. A tutaj pod choinką <laughs> mamy już niektóre prezenty. Tutaj akurat ten boks kosmetyczny, on jest pusty. Tutaj to pudełko leży bardziej dla ozdoby. Tak samo tutaj to jest pudełko z mojego planera. Ale pozostałe to są rzeczywiście prezenty nasze świąteczne, które po prostu tutaj leżą, bo ładnie się prezentują pod choinką, a i tak będziemy je zabierać ze sobą do domu. I tutaj na tej tacy mam teraz taką pozytywkę z Home and You. I z tą pozytywką w ogóle jest taka historia. Ona tutaj się, wiecie, kręci i leci tutaj muzyczka, ale nie jestem w stanie tego teraz zrobić, jak trzymam w jednej ręce kamerę. Z nią jest taka historia, że ja kupiłam tę pozytywkę z moją mamą w tamtym roku, gdy już gdzieś tam myślałam o takiej przeprowadzce do Lublina, powiedzmy, bardziej na stałe. Więc już gdzieś tam kupiłam tę rzecz. To była taka pierwsza rzecz, powiedzmy, z myślą o tym, żeby była tutaj u nas w mieszkaniu. Więc jednak mimo, że przede wszystkim jest przepiękna i była też chyba na 70% zniżce, ona kosztowała jakieś 38 zł, więc jak za coś tak pięknego, no to naprawdę tyle co nic. No to jeszcze też ma dla mnie takie gdzieś tam jednak bardziej specjalne znaczenie. Wyprasowałam też w końcu ten obrus, jej! Ale się nieźle namęczyłam, do tego, że nie mamy tutaj takiego standardowego żelazka, tylko parownicę. A ten materiał jest dość gruby, no i nie było zbyt łatwo, żeby to tak dobrze wyprasować, ale jakoś dałam radę. I tutaj świeczka z Primarka i ten malutki woskowy aniołek z tego boksa kosmetycznego. I oczywiście musimy nadrobić tutaj Odliczanie dni do świąt. O ile się nie mylę, <laughs> mamy teraz 10 dni do świąt, skoro mamy 14 grudnia, więc tak. Tak to się prezentuje. Bardziej mi się podoba, jak ta świeczka wygląda tutaj, jakoś stylistycznie lepiej to wygląda z tym autem. Tutaj w ogóle przede wszystkim mam statyw, dlatego że no przed chwilą tutaj stała moja kamera. I tutaj mam pudełko z ozdobami. I tu na samej górze mam taki zestaw prezentowy z Pepco, który kupiłam w tamtym tygodniu dosłownie. I mamy tutaj właśnie ten taki dyfuzor zapachowy, o ile tak to się nazywa, tak mi się wydaje, i dwie małe świeczki. Ogólnie, no wiadomo, zamysłem tego jest, żeby dać to komuś na prezent, jednak ja taki dyfuzor bardzo chciałam kupić właśnie na święta do nas do przedpokoju. Świeczki, jak to świeczki, na pewno się przydadzą, więc zdecydowałam, że kupię takie coś nie w prezencie, ale po prostu <laughs> do mieszkania, przy okazji jest to tak ładnie zapakowane. I jeszcze szkoda mi to otworzyć, powiem szczerze, ale też na pewno w tym tygodniu jeszcze to wyciągnę. Jak na razie to by było chyba na tyle i to by chyba dzisiaj już w ogóle było na tyle. Ale dlatego, że tak jak mówiłam, muszę <laughs> lecieć się przygotowywać do egzaminu, który mam w przyszłym tygodniu, a jutro też idę na praktyki do kancelarii, więc muszę wcześniej się troszeczkę położyć spać. Hej, witam Was w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj mamy 15 grudnia. Ja dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, byłam w kancelarii, potem miałam jeszcze zajęcia i nie miałam kiedy wcześniej się do Was odzywać. Mamy już godzinę 21:12. Ups, tego nie chciałam zrobić, to chciałam zrobić. I ja dopiero zgrzewam sobie obiad, dlatego że jak przyszłam, zjadłam chleb, który upiekł mi narzeczony, i kupiłam sobie jeszcze po drodze z kancelarii takie kokosanki, które są po prostu najlepszymi kokosankami, jakie w życiu jadłam, są przepyszne. Mam już rozwalonego kucyka, mój makijaż też już jest po prostu w dramatycznym stanie, no bo mam go od godziny 7 rano. No i sama czuję się po prostu, chyba to po mnie widać, jakbym po prostu spała z otwartymi oczami. Jestem okropnie, okropnie <laughs> zmęczona. Spałam mało, bo usnęłam wczoraj przy przepisywaniu wykładu i położyłam się do łóżka tak do sypialni, żeby już tak usnąć, usnąć prawie o 6 rano, ale usnęłam gdzieś po 12, więc może nawet później, chyba koło pierwszej, drugiej. Mniejsza o to, tak czy siak spałam zdecydowanie zbyt mało i zdecydowanie za mało miałam takiego, wiecie, pełnego snu, taki przerwany sen, gdzie ja chwilę usnęłam, a potem jeszcze chwilę przepisywałam wykład i potem dopiero poszłam spać. No nigdy mi nie służy, ale niestety bardzo często mi się to zdarza. Jednak poza tym nie działo się u mnie absolutnie nic ciekawego. Tak naprawdę dopiero teraz mam chwilę, żeby usiąść i odpocząć.
I zaraz idę dalej przepisywać wykłady, więc nie ma tutaj u mnie dzisiaj nic, co mogłabym Wam pokazać, czy z czym mogłabym się z Wami podzielić. I zaraz zobaczycie zakończenie, które nagrałam wczoraj, bo myślałam, że już nie będę więcej dogrywać, ale uznałam, że skoro i tak dzisiaj nie dzieje się u mnie nic ciekawego, to tylko na chwilę się do Was odezwę. I teraz już możemy zakończyć ten filmik i wrócić do mojego pożegnania z wczoraj. To by było na tyle w tym filmiku, więc jak zwykle zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do łapkowania w górę i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa!